Manifestacja nie działa? To nie przypadek. Popełniasz jeden z największych błędów. Ludzie często myślą, że wystarczy powtarzać sobie afirmacje i czekać. Tak jakby w manifestowaniu chodziło o rozwijanie twojej cierpliwości. Jednak jeśli w głębi duszy wątpisz, że to, co chcesz zamanifestować, jest dla ciebie możliwe, to twój umysł słucha właśnie tych wątpliwości. Co z tym zrobić? Obserwuj swój wewnętrzny dialog. Zamiast myśleć sobie, że na przykład pieniądze cię dopełnią, że dopiero kiedy będziesz mieć pieniądze, będziesz szczęśliwy lub szczęśliwa, pozwól sobie na doświadczenie szczęścia już teraz. Zamiast w kółko pytać siebie, czy to się uda, czy to w ogóle jest możliwe, zacznij pytać, kiedy to się stanie. Dziś, w ciągu dnia, zwróć uwagę na swój umysł. Jeśli zauważysz jakikolwiek negatywny wewnętrzny dialog na temat tego, co chcesz zamanifestować, zatrzymaj się, weź powolny, głęboki wdech przez nos, a podczas wydechu puść wszystkie wątpliwości. Wyobraź sobie, że odchodzą jako ciemna, szara energia. Praktykuj to regularnie i przekonaj się, jak bardzo twoje manifestacje przyspieszą. A jeśli chcesz zacząć manifestować jak pro, zaobserwuj ten profil.